Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku SpongeBob Tower Defense. A w dzisiejszym odcinku, widzowie, otworzymy wszystkie chesty, które posiadam w ekwipunku i postaramy się trafić najlepszą jednostkę, jaka w nich jest. I mam nadzieję, że mi się to uda, także ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie tej łapkę w górę, subskrypcji, zapraszam cię do oglądania. I tak jak widzicie, dalej jestem bambiczkiem, ale dopiero teraz zacząłem w to grać. Wczoraj miałem chyba 15 level, jak widzicie, dzisiaj już mam 25 level. Ostatnio od widzów dostałem takie potężne jednostki, ja wam pokażę tutaj, patrzcie, co ja dostałem. No nie, no jest potęga, jest potęga, nie będę mówił, że nie. Teraz tak naprawdę zaczynam w to grać, tak, jeżeli się spodoba wam ta seria, będziecie dalej chcieli oglądać, ja to zacznę grać te rajdy, może kupię Game Pass, zacznę zbierać gemiki, wiecie, może jakiś kontencik z tej gry porobimy. Tylko tak jak mówię, no wcześniej czasu zbytnio nie miałem nagranie, teraz postaram się trochę pograć i pozdobywać tutaj jednostki oraz tutaj inne gemiki i tak dalej. Ale póki co pozbierałem chesty, jak widzicie mam tych 70, tych 16. Jaką mamy szansę w środku? Okej, Mityk daje mi takie jednostki, no dobra, nie będę mówił, spoko jednostki nawet lecą. Tylko szansa na nie bardzo słaba. Legendary takie coś dostajemy, epic średnio i rare średnio. No dobra, no zobaczymy. Pierw bym otworzył, da się w ogóle open all, patrzcie to. Na razie to bym pojedynczo otworzył sobie parę, okej, dostajemy coiny, dobra, te coiny mogą się przydać, aczkolwiek bardziej poluję na diamenty, choćby nawet. No a najbardziej to na jednostki, wiadomka. Otwórzmy sobie tak parę pojedynczych, zobaczymy, co tu poleci. Okej, epic, no chciałbym się zaskoczyć, ale open all, że jest? Że nie ma opcji na przykład otwórz 10 naraz, 20 naraz. Ja to bym wolał otworzyć 20 naraz, ale okej, mamy pierwsze gemy. Gemy też zbieram, chcę zbierać jakąś potężną ilość. Typu, nie wiem, 100-200 tysięcy, nie wiem, ile to jest potężna ilość. I zrobić sobie kiedyś jakiś potężny opening, jak będą jakieś nowe jednostki za gemy. Wiecie, typowo za parę update'ów, znając życie. Tak jest ogólnie mój cel grania w tą grę. Może jak mi się bardzo spodoba, nawet zainwestuję w Game Passy. Wczoraj grałem z ziomeczkiem, który miał 5x Speed Game Pass. Chciałem tylko powiedzieć, że ten Game Pass jest mega potężny. Aż bym powiedział zbyt potężny, bo naprawdę jakiego boosta daje tyle, ile możecie gier zagrać, to jest szok. I przy okazji legendary, no niestety trade rerolsy, no średnio, średnio to potrzebuję, ale okej, dobra. Pyk, gemiki dostajemy. Czy ja chcę otwierać tak pojedynczo? Wiecie co, jeszcze otwórzmy tak 8 pojedynczo, myślę. I potem sobie otworzymy wszystkie naraz po prostu, bo to nie ma sensu chyba tak pojedynczo otwierać, bo za długo będzie to trwało. Fajnie, że gemiki wpadają, cieszy mnie to na pewno. Aczkolwiek gemiki czy mnie tu cieszą? No cieszą w sumie, gemy mnie cieszą. Bardziej niż te tutaj butelki z enchantami, ja to tak nazywam, bo inaczej nie wiem, jak to nazwać. Więc otwórzmy sobie jeszcze 4, let's go, let's go, let's go, pyk, pyk, pyk. O, dobra, saszelki mnie cieszą, saszelki mnie cieszą, jestem zadowolony z muszelek takich. To akurat się przyda, bo chcę zdobyć Quicksilvera akurat, jeżeli się nie pomyliłem, Quicksilver chyba tak. On się tak nazywa i jest przepotężny, bo właśnie wczoraj grałem z jednym ziomeczkiem, on go miał, naprawdę jest potęga, jest potęga. On jest do zdobycia w tym Exclusive Summonie, nawet mogę sobie otworzyć zaraz te saszelki, ale to chyba pod koniec sobie po prostu otworzymy. Jest to Na niego jest szansa, już wam mówię jaka, 0,18%, także no ciekawe te procenty, ciekawe, wierzę, że go dzisiaj dropnę, wierzę po prostu. Ale zanim to może otworzę Open All, nie ma co przedłużać, uwaga! Stop Open All, jak to działa w ogóle? Czekajcie, jak to widzowie działa? Co ja tak cały czas muszę klikać? A, samo się będzie otwierało, tak? Nie no, czekaj, co? Czy ja muszę klikać tylko? Dobra, to tak działa, okej. No i żebym wiedział, to od początku tego otwieram. Myślałem, że to po prostu wszystko naraz otworzę. Okej, jakieś buteleczki dostajemy. Czemu tylko to się samo nie otwiera, że muszę klikać? Halo. To powinno samo się otwierać. Dobra, czekajcie, stop open all kliknijmy. I przerywa się animacja. Dobra, jeszcze raz open all i czy to da radę samo się otwierać? Nie, musimy my klikać niestety. Więc nie ma problemu, zaczynamy klikać, let's go, zobaczmy. Patrzcie, co ja zrobiłem. Aha, odpaliłem autoklikera i autokliker nie wytrzymał. Patrzcie, dobra, jeszcze raz próbujemy, może tym razem da radę. No nie, autokliker tu nie zadziała, więc po prostu ustawię autoklikera na jedną sekundę. Może tym razem zadziała. Dobra, co sekundę to jest za wolno, widzowie, jak ja mam to ustawić? Co 250 milisekund niech klika, dobra, co 250 milisekund powinno być wszystko dobrze. Zobaczymy, co tu poleci, okej. Trades, rerollsy, tutaj znowu to samo niestety. Lecimy dalej. O, dobra, mam jakąś legendarną jednostkę, co to będzie? Jest, ziomeczek tutaj legendarny, aczkolwiek ja ich mam i zbytnio nie potrzebuję. No ale dobra, no fajnie, że jakaś jednostka wypadła. Ja nawet nie wiem, co to za jednostka, szczerze mówiąc. Więc zaraz będziemy musieli ją przejrzeć. Póki co dostajemy shake'a. Tutaj co dostaniemy? Gemiki. Gemiki są bardzo potrzebne, więc fajnie. A propos tych gemów, wczoraj grałem z ziomkiem dosłownie Endlessa, który miał 5x speed i jakieś mega potężne jednostki. Dosłownie przez 10 czy 20 minut gry dostałem 1500 gemów. To jak ja sobie wyobraziłem, żebym zagrał 100 takich gierek i jak ja bym miał 150 koła gemów, to ja bym był bogaty. Dlatego mówię, ten Game Pass moim zdaniem jest totalnie przemocarny i będę chciał w niego zainwestować, jak oczywiście będziecie chcieli oglądać tą gierkę, prawda? No i oczywiście, jeżeli dalej mi się będzie chciało, ale póki co no wciągnąłem się szczerze, wciągnąłem się w Pet Simie, no troszkę nudne są teraz update'y, w Pets Gole też, w sensie teraz, no teraz obecny update jest trochę taki bardzo podawka, więc nie mam co robić, więc mogę w to grać, wciągnęła mnie ta gra, fajnie się gra. Dobra, gemiki kolejne wpadają nam do eku, troszkę bym tu przyspieszył, aczkolwiek chyba nie da rady szybciej, bo znowu wywali to otwieranie. Dajcie coś potężnego, okej, saszelki. Ja chyba liczę najbardziej na saszelki, bo dzisiaj chciałbym trafić Quicksilvera. Powiem wam szczerze, bo nawet nie będę ich zachowywał na jakiś specjalny opening, po prostu dzisiaj otworzę te saszelki piękne. Gemiki, dobra, fajnie, fajnie. Kolejne gemy, no ale halo, halo, jakieś szansa na mityczka będzie, nie wiem, czy tu w ogóle jest jakiś mit, ale chyba jest w tym czeście mityk, mi się wydaje. Na razie póki co, no takie podstawowe itemy, które się przydadzą, dostajemy. I by the way, w ogóle śmieszne, chciałem strasznie dobić 25 level, ale tak mi to powolnie szło i dopiero wczoraj, jak dobiłem 25 level, dowiedziałem się coś takiego, że istnieje X2 XP Pass, coś takiego, że mamy boosta, który daje dwa razy więcej expa i wczoraj się dopiero o tym dowiedziałem tak naprawdę. I dobra, otworzyliśmy wszystko, dobra, pokażcie mi tą jednostkę, którą dropnąłem, czy to jest jakaś potęga? Dobra, mam ich trochę jak coś, więc chyba nie jest jakaś potęga.
Jest to legenda, okej, no zwykła legenda może być. A mieliśmy tu szansę na mityka, no oczywiście, że mieliśmy 1%. Czemu mityk nie wypadł? Halo! Nie, no dobra, to jest scam. Albo wypadł mityk i mieliśmy tam legendę, no właśnie, bo tu mamy 3,5%, 2%, 1%. Dobra, to nieważne. Otwieramy te epic chesty, let's go. Co my tu będziemy mieli? To mnie ciekawi. Same epiki, tak? To chyba tak działa, dobra, to od razu open all, też nie ma co tutaj przedłużać, lecimy, lecimy, tu już sam mogę klikać. Gemiki, okej, saszelki kolejne, bardzo fajnie. Monetki przydadzą się oczywiście. Ja bym prosił jednak te saszelki, bo jednak Quicksilver to jest dzisiejszy mój cel. Serio, wczoraj tak mi się spodobała ta jednostka. On i ten krab z rajdów? Chyba tak, z rajdy to się nazywa, więc no na pewno saszelki, żeby zdobyć Quicksilvera i na pewno tego Skalmara to jest, nie, dobra, ja nie pamiętam, jaka to jednostka, ja wam po prostu zaraz pokażę, tylko skończę opening. Te dwie jednostki bardzo chciałbym mieć. A póki co dostajemy no gemiki, gemiki chyba znowu nie, tym razem coiny, no nic ciekawego, no nie, tak ta skrzynka nie jest aż tak ciekawa. Dobra, chodziło mi o tą jednostkę, która jest tutaj do zdobycia, już idę i wam pokazuję, to jest Raid Shop dokładnie, Raid Shopik i o tego, Captain Magma, tak, o niego mi tutaj chodziło, on jest przepotężny. Więc dlatego jak odblokowałem ten 25 level, teraz będę chciał grać te rajdy na pewno. I przy okazji mam 9000 gemów, no troszeczkę się uzbierało, bardzo fajnie. Ale teraz nie wydaje, bo tak jak mówię, może zainwestuję jakieś game passy, może jakiegoś laka, może kiedyś zrobimy jeszcze jakiś opening, w ogóle Mythic Chesty, co jest w Mythic Chestach? Czemu to kosztuje aż 600 robuxów? Oj, kusi kupić, ale nie mam aktualnie robuxów, bardzo mnie ciekawi, co tam jest, chyba same mityki po prostu są. No i dobra, mamy 8 saszelek, lecimy openingować to, autosela sobie możemy ustawić, czekajcie, czego ja bym nie chciał? Na pewno rare jednostek bym nie chciał, Epika może bym przyjął, bo ja bym sobie go zrobił na drugi level czegoś, nie wiem, jak to się nawet nazywa. No i w sumie tak naprawdę to tyle, let's go, otwieramy. Pierwsze otworzenie, nic nie widzimy, no i dostajemy coś takiego, no nie, no i dlatego ja jestem pechowcem. O, dobra, Epic chyba, dobra, Epic jest git. Mi się tą fuzję chyba to przyda, czy jakoś tak to się nazywa, kolejny Epic, spoczko. Ale dajcie już tego mityka Quicksilvera, 8 szans mam, to jest bardzo dużo, naprawdę bardzo dużo. Jak na 0,19% szans na tego Quicksilvera to i tak jest dużo. No niestety chyba nie będzie, widzowie, dzisiaj, chyba dzisiejszego odcinka nie będzie. Tak jak mówię, ja jeszcze jestem bambiczkiem, ale poczekajcie, jeszcze parę odcinków, jak widzicie z odcinka na odcinek jestem coraz lepszy. To jeszcze dacie mi tak z 3 odcinki i seria już będzie potęga. I chodziło mi do fuzji, okej, czy ja mogę go zrobić do fuzji? Sprawdźmy, select i okej, pyk, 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 chyba mogę, dobra. Robimy pierwszy raz pierwszą fuzję, let's go. Co mi to zmieni? Nie wiem, ale chyba będzie po prostu mocniej ziomek obijał. Pierwsza fuzja na tym ziomku. Ja go lubię, fajny ziomeczek, pomaga mi często. Sprawdźmy sobie tylko teraz, ile obija, usuńmy tego obecnego ziomeczka, którego mam w ekwipunku. Czekajcie, bo ja się tu gubię, gościu. Tego chcę usunąć, a tego chcę założyć. Nie wiem, chyba coś się zmieniło, aczkolwiek nie wiem, czy dużo. No ale sobie go na pewno ubiorę, na pewno sobie go ubiorę. Mamy przy okazji jeszcze jakiegoś achievementa, 750 gemów, no i to mi się podoba, gemiki elegancko niech wpadają, w ogóle 100 saszeli, co ja muszę zrobić?
Fuse Common Unit, Uncommon Unit, okej. Rare Unit, Legendary, Mythic, Secret Fusion, oho. Fuse E5 Star Common Unit, dobra, widzowie, to jest bez sensu, to jest nierealne, żeby to zrobić. Już myślałem, że dam radę, aczkolwiek no nie, nie ma szans na to, szczerze mówiąc. Czy ja chcę kamonować? Powiem tak, na Secreta no jest taka szansa, że nie dam rady po prostu. Jeszcze bym sobie posamonował, bo chciałbym tego Planktona tutaj zdobyć, jest potężny secret, naprawdę jest to potężny secrecik. Ale raczej nie dam rady go zdobyć, wiecie? Jeszcze co najwyżej możemy zrobić sobie jeszcze jedną fuzję przy okazji, bo dostałem od widzów te jednostki, co wam mówiłem. Na nim bym sobie zrobił jeszcze jedną fuzję. Bo nim gram często, więc robimy 10 tysięcy. Dobra, gościu, ja nie wiem, czy chcę od ciebie tyle wydawać tych coinów. Dobra, na razie tobą gram, więc może na tobie zrobię tą fuzję. Dawaj, stary, pyk, robimy pierwsza fuzja, no i elegancko. Tak jak mówię, stopniowo, jak widzicie, mamy tutaj na Krusty Krabie, mamy na Epiku, teraz mamy na Mityku. Przy okazji 1500 gemików wpada, już mam 11 koła. Cel dobić 100 koła i zrobić jakiś potężny opening. Ile w ogóle 10 koła gemów jest warte? Niby 3000 Robux, więc naprawdę jest to trochę warte. Faktycznie 11 koła może być trochę warte. I w ogóle mając 11 koła, czy mamy dużą szansę na Secreta? Są znaki zapytania. Na Mityka mamy dużą, na legendy, na epiki tak naprawdę, no a resztę to pominimy sobie, dobra? No i dobra, to może już w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałem sobie jakby z wami otworzyć wspólnie te chesty, plus te exclusive summony. Ja teraz może pójdę sobie pograć te rajcy, pozdobywać szpatułki. W ogóle pierwszy raz będę grał tego rajda, więc będzie ciekawie. Możecie powiedzieć, czy jest ciężki, czy nie. Chociaż obstawiam, że pewnie nawet nie dam rady z tymi jednostkami, co tutaj mam. No nie wiem, zobaczymy. Ale póki co bardzo dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Życzę wam wspaniałego dzionka albo wieczoru, w zależności o której godzinie doglądacie. Ja na dzisiaj będę zmykał i słyszymy się niebawem. Siemano, siemano!